Witam! Dzisiaj pokażę wam wygiętą zapiekankę X X L. Wygnę ją moimi oczami, ale na sam początek pokażę wam, jak ona normalnie wygląda. Salami pod spodem, sosik, serek. No i przystępujemy zaraz do wyginania oczami. Nauczyłem się tego w Tybecie. Także czas start. I lewe oko, i prawe. Zrobiliśmy z tego węża. Na lewo i prawo wyginamy. Wyginamy śmiało, lewo i prawo, prawe, lewe oko. I teraz, teraz specjal, moja siatkówka wybrzuszy tą zapiekankę i zrobi tak, żeby się rozlewała. To są sztuki w Tybecie, których się nauczyłem i tak to wygląda.